Cześć, tu Kreatywni Naukowcy. Dzisiaj przedstawię Wam eksperyment, jak ożywić rysunki. Do tego eksperymentu potrzebujemy następujące rzeczy. Niezbędny jest talerzyk albo jakiekolwiek naczynie o gładkiej powierzchni. Może być ceramiczny, może być szklany. Z plastikowymi wiem, że nie wychodzi. Ja wzięłam dwa, bo planuję zrobić dwa rysunki. Potrzebujemy marker suchościeralny, taki do białych tablic, łyżeczkę, słomkę do ożywienia naszego rysunku oraz pipetkę, jeżeli ktoś ma pipetki albo strzykawki, sprawdzą się bardzo dobrze. Potrzebujemy jeszcze wodę i opcjonalnie płyn do mycia naczyń. Zaczynamy. Na jednym z talerzyków narysujemy sobie może człowieczka. Narysujemy mu główkę, rączki, tułów, nóżki. A na drugim narysujemy serce. Tu dołożymy jeszcze piłkę. Może uda się sprawić, że człowiek nam się pobawi tą piłką. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ważne jest, że atrament musi wyschnąć. Tak? Nie zrobimy nic na mokrym, dlatego musimy chwilkę poczekać. Pipetkę, kto ma, tak? Zaciskamy na pompce, nabieramy wodę. Myślę, że już wyschły nasze rysunki. I teraz tak. Obok rysunku przykładamy pipetkę i delikatnie wypuszczamy wodę. Nie nakrapiamy wody na rysunki, bo będzie im się ciężko odkleić. Dążymy do tego, by te rysunki mogły się odkleić i pływać po powierzchni wody. Próbujemy. O. No właśnie, woda troszeczkę napłynęła mi na tego ludzika, dlatego gdzieniegdzie się trochę nam poskręcał, ale generalnie ożywimy mu piłeczkę, by mógł zagrać. To jest ważne, że naczynie, nad którym to rysujemy, też musi być suche. Tak? No, odklej się piłką. Za pomocą słomki możemy spróbować poruszyć.
Uda mi się zdobyć punkt, czy nie? Mogę pomóc jej tak się przemieścić. O! Nasz ludzik trzyma piłkę. Zanim przejdziemy do kolejnego rysunku, ponieważ tak, woda cały czas wpływa na te nasze rysunki. Im dłużej będą się unosiły, tym mogą się zmieniać. Zobaczymy, po co jest mi ten płyn do mycia naczyń. Może wiecie, może jeszcze nie wiecie, że płyn do mycia naczyń, nie będę naciągała płynu do mycia naczyń, tylko lekko nabiorę go na sam czubek, nie naciskając pipetki. Płyn do mycia naczyń rozprasza nam napięcie powierzchniowe. Tak? Tak jak woda ma naturalnie swoje napięcie powierzchniowe, to płyn do mycia naczyń je rozrywa. Zobaczymy, jak to zadziała, czy to cokolwiek wpłynie na nasze rysunki. Spójrzcie. Rozrywająca się woda, rozrywające się napięcie powierzchniowe rozrywa nasze rysunki. Napięcie powierzchniowe zostało rozdarte i rysunek pływający na powierzchni został rozdarty. Zobaczymy, czy serduszko też nam będzie pływało. Tym razem użyję do tego łyżeczki. Tak? Ten talerzyk sobie już odstawimy. Nasz ożywiony ludzik tam się bawi flakiem po piłce, który został. A my spróbujemy za pomocą łyżeczki też ożywić serduszko, by zaczęło ono się ruszać, by pływało. Lejemy ostrożnie. Och, nie domknęłam serduszka. Nie domknęłam serduszka, dlatego się tak szybko rozerwało. Ale spróbujemy, może nie tu, bo mamy płyn do mycia naczyń. Spróbujemy je sobie skleić. Da się nam skleić serduszko? Słuchajcie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego te rysunki nam pływają na powierzchni? Dlaczego one nie toną? Markery suchościeralne w swoim atramencie mają bazę z oleju i z silikonu. Olej, jak dobrze wiecie, jest lżejszy od wody i będzie on z chęcią pływał na powierzchni. Dlatego się one odrywają. A markerowi ułatwia to zmazywanie go z tablicy. Nie przykleja się do niej na stałe. Zachęcam do zabawy. Możecie sobie rysować różne rzeczy. Możecie próbować odklejać za pomocą łyżeczki, pipetki, strzykawki. Mam nadzieję, że Wam tak samo się spodoba ten eksperyment jak mi. I dobrej zabawy. Do zobaczenia. Cześć!